Zaprezentować parę słów powiem o marce też, tak? To jest nowa koszulka
Klubu Flota Świnoujście.
klubu Flota Świnoujście.
Myślałem, że pan włoży na siebie.
Wystarczy? Dobrze. Na siebie? Nie, to
Nie ma
Za mały rozmiar.
musiałby być jakiś... To pan prezes powinien być tym, tak?
Właśnie.
Parę słów na temat marki Gedo. Jest to zupełnie młoda marka. Od 10 lat zajmuje się produkcją sprzętu do właśnie gier zespołowych, przede wszystkim piłki nożnej. Ale do tej pory była widoczna tylko na rynku Hiszpanii, w Hiszpanii samej, tak? Dopiero w tym roku, w zasadzie od następnego roku, od 2014, zdecydowali wejść na rynek europejski i Flota jest pierwszym klubem spoza Hiszpanii. Więc mamy zaszczyt reprezentować tą firmę w Polsce i myślę, że współpraca z Flotą będzie na tyle owocna, że marka w Polsce zaistnieje poważnie, tak? I klub będzie miał z tego korzyści, a firma Gedo również, bo zaistnieje nie tylko w Polsce, ale na całym rynku europejskim, tak? I to jest marka, która ma siedzibę w samej Barcelonie, co też jest bardzo istotne, tak? Myślę.
Ja tylko dopowiem jeszcze, że umowa z firmą Gedo została podpisana już 2 tygodnie temu i proszę zobaczyć, jak szybko jest ta umowa już realizowana.
Także
Generalnie mamy już stroje i możemy się tym wspólnie z firmą Gedo pochwalić.
I już dzisiaj zawodnicy będą.
Tak, ja już mówiłem, że już piłkarze wystąpią.
tak, dzisiaj już jeszcze grają. Może ja dopowiem jeszcze, że niestety może nie jest wszystko to, co byśmy my chcieli, żeby klub posiadał w tych strojach i taki sprzęt, jaki byśmy sobie marzyli, dlatego że no to dosłownie miesiąc temu zapadła decyzja i firma po prostu dała ten sprzęt, który był w tym momencie do dyspozycji, tak, na magazynach. Nie był specjalnie przygotowywany, wyprodukowany. Na następny sezon mam nadzieję, że przedłużymy umowę i wtedy sprzęt będzie specjalnie wyprodukowany pod specjalne potrzeby klubu. Zgodnie z Państwa nawet wzorem, jeśli będzie taka potrzeba. Myślę, że będziemy mogli to przygotować wspólnie.
Świetnie. Dziękujemy bardzo w takim razie. I cóż, możemy, że tak powiem, już się zapoznać ze strojami. Teraz możemy już chyba przejść też, tak, do rozmów na temat kolejnego sponsora.
To już Państwu.
Jak Państwo wiecie też, tak, nie dojechał, czekaliśmy, dlatego no, niestety nie mogliśmy wcześniej spróbować na ten temat czegokolwiek powiedzieć.
Tylko do informacji, bo nie dojechał.
Teraz już możemy, bo pan prezes browaru Witnica, przepraszam, nie dojedzie. Zatem informuję, że również ten browar Witnica stał się partnerem floty Świnoujście i dzięki temu między innymi możemy dzisiaj tak skosztować po raz
Brawo. A gdzie piwo?
Już jest na stadionie, panie prezesie.
pierwszy na stadionie tak zwanego piwa stadionowego, oczywiście o mniejszej mocy niż takiego spotykanego w sklepach, ale jest to piwo naprawdę bardzo smaczne i
No jasne.
Ale w kieszeni można.
zapraszamy do konsumpcji.
Tak, to ja jeszcze życzę panu prezesowi i wszystkim członkom zarządu, żeby...
Umowę podpisaliśmy wcześniej, ale wszystko po to, żeby już później móc zaprezentować stroje.
Tak. Ale żeby ta koszulka była szczęśliwa i żeby dzisiejszy mecz był
A czyja to koszulka?
Opałacz, tak? Czy jak?
wygrany. To jest Opała.
Marek Opałacz, który dzisiaj z powodu kartek niestety nie gra.
Aha.
Dlatego jego koszulka jest.
Także mamy nadzieję, że te stroje pozostaną na następne 3 lata, takich samych po dzisiejszym zwycięskim meczu, tak?
No nie wiem, czy w Ekstraklasie nie będziemy zmieniali.
Aha, no tak, będzie musiał być miejsce na Ekstraklasa jest.
Ale w firmie Gena.
Także życzymy tego.
Dziękuję.